Troszkę innej epoki, ale wspaniale to wygląda. Obok
W domu strażaka w Międzyrzeczu Górnym można oglądać niezwykłe dzieło artystyczne, replikę obrazu Jana Matejki Bitwa pod Grunwaldem, wykonaną haftem krzyżykowym. Gigantyczne rękodzieło stworzone przez hafciarzy z Działoszyna można będzie oglądać do 11 marca, a naprawdę jest co podziwiać. Praca jest wierną kopią obrazu Jana Matejki. Rękodzieło o wymiarach oryginału 9 metrów 87 cm na 4 metry 26 cm powstało z inicjatywy Janiny i Adama Panek z Działoszyna. Obraz składa się z 40 połączonych ze sobą części, które przez 2 lata wykonywały hafciarki i hafciarze z całej Polski. Haft składa się z 8 milionów krzyżyków. Do ich wykonania zużyto 150 km nici w 220 kolorach. Oszałamiający rozmiarami i precyzją wykonania obraz prezentowany był do tej pory w wielu polskich miastach. Przez 3 miesiące był też wystawiany w Muzeum Martin Gropius Bau w Berlinie. A jak monumentalne dzieło trafiło do Międzyrzecza Górnego?
Obraz został przywieziony z inicjatywy pana Bogdana Mańdoka. To jest mieszkaniec Międzyrzecza, prezes klubu sportowego, który w jakiś sposób, będąc u rodziny, dowiedział się, że taki obraz istnieje, że można go oglądać i zadał pytanie twórcom, czy jest szansa wypożyczenia go tutaj do Bielska okolicy. Oni odpowiedzieli, że jeśli tylko termin będzie wolny, bo ma całą jakby marszrutę ten obraz, no to tak. I to było już gdzieś w ubiegłym roku, w kwietniu bodajże, czyli prawie 9 miesięcy temu, czy 10, i postanowiliśmy wtedy na zebraniu zarządu Stowarzyszenia Przyjaciół Międzyrzecza ten obraz wynająć. Potem jeszcze zmieniliśmy troszeczkę organizację, bo w tym roku obchodzimy w Międzyrzeczu 120-lecie istnienia jednostki OSP, Straży Pożarnej, i postanowiliśmy, że zaczniemy ten jubileusz od właśnie tej wystawy. Tym bardziej, że to jest strażnicy, która nasza straż prowadzi nie tylko działalność bojową, nie tylko działalność, powiedzmy, ratowania życia, mienia, ale również działalność społeczno-kulturalną, bo to jest stowarzyszenie, które tak jak każde stowarzyszenie taką działalność prowadzi i jak gdyby w tym momencie zapadła taka decyzja, wynajmujemy, pokazujemy i robimy z tego taką wystawę dla wszystkich.
Nie obyło się bez pewnych problemów. Zrolowany obraz do sali w domu strażaka wciągnięto przez okno. Okazało się jednak, że ogromna sala jest za niska. Aby umożliwić prezentację dzieła, trzeba było rozebrać górną część ramy, a jej brak zasłonięto biało-czerwoną szarfą. Dzięki temu haftowany obraz nabrał jeszcze mocniejszej wymowy patriotycznej. Obraz to prawdziwa żywa lekcja historii dla klas szkolnych. Prezentacja połączona jest z prelekcją na temat historii bitwy, obrazu i życia mistrza Jana Matejki. Prezentacja obrazu jest bezpłatna, ale można nabyć cegiełki wartościowe, z których dochód zostanie przeznaczony na organizację kolejnych imprez kulturalnych i edukacyjnych w Międzyrzeczu Górnym.